Alienacja rodzicielska. To pojęcie, jeśli pojawia się, to albo jest totalnie nieidentyfikowane i nie wiadomo, o co chodzi, albo jest odbierane bardzo mocnym nacechowaniem emocjonalnym, odrzucane jako nieistniejące albo opisujące głęboko cierpienia rodzica, który pozbawiony został kontaktów normalnych ze swoim dzieckiem. Nazywam się Rafał Osiński, jestem pedagogiem, psychotraumatologiem, terapeutą rodzin. Alienacja rodzicielska. Jak udowodnić? Najpierw trzeba zastanowić by się, czy w ogóle jest sens udowadniać. I to drugie pytanie wcale nie po to stawiam, aby uciec od odpowiedzi na pytanie tytułowe, bo do niego za moment wrócimy. Natomiast naprawdę warto zastanowić się, czy to ma sens. To znaczy, czy jest sens udowodnić alienację rodzicielską krok po kroku. Pewne symptomy będą nam bardzo potrzebne w ukazaniu sytuacji dziecka, ale alienacja jako zjawisko jest po prostu niemodne, delikatnie rzecz ujmując. Jest po prostu uważane za pojęcie non grata. Tak, alienacja rodzicielska jest uważana za pojęcie zadżumione. Dziwaczne? Jak to możliwe? Ano, jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o rozmaite grupy wpływów. Jeśli zespół na szczeblu Unii Europejskiej zajmujący się przeciwdziałaniem przemocy, uwaga, wobec kobiet i dzieci, to mamy tylko kobiety i dzieci w Europie. Mężczyzn już nie mamy. Twierdzi, iż alienacja to pojęcie będące orężem walki przeciwko uciemiężonym kobietom. Tak, dokładnie. No to nie wolno czegoś takiego używać, bo stajemy w gronie sprawców przemocy. Tylko co powiedzieć tym kobietom, które są odtrącane od swoich dzieci i od swoich wnuków, nie widziały ich nie tygodniami, ale niejednokrotnie miesiącami, a bywa, że latami. To co jest orężem przeciwko nim i kto stosuje oręże przeciwko nim? Tym, które nie mają kontaktów z dzieckiem, tym, które też nie są karane, tym, którym też nie zarzucono żadnych przestępstw, a są pozbawione, bo sprytnie zostały z relacji wyrolowane.
Właśnie po co udowadniać? Czy udowadnianie pojęcia alienacja rodzicielska ma sens? Wydaje się, że w obecnej sytuacji prawnej, rzeczywistej, realnej w Polsce jest to trochę działanie idące w ślepą uliczkę, ponieważ może antagonizować wobec rodzica idącego drogą udowadniania alienacji rodzicielskiej część specjalistów, część prawników, część środowiska oświatowo-pomocowo-zdrowotnego. Brzmi absurdalnie, ale tak jest w rzeczywistości. Co więcej, przez kilka lat Krakowski Instytut Ekspertyz Sądowych normalnie posługiwał się tym pojęciem, wręcz propagował to pojęcie jako pojęcie opisujące zjawisko, którym powinni posługiwać się, które powinni znać specjaliści zajmujący się pracą z rodzinami. Po tym oświadczeniu grupy zespołu unijnego szef Krakowskiego Instytutu Ekspertyz Sądowych oświadczył, że podmiot ten, pamiętajmy, to jeden z kilku kluczowych instytutów, miejsc uznawanych za autorytety, kiedy konieczne są rozstrzygnięcia w szczególnie skomplikowanych sprawach, nie będą już posługiwać się tym pojęciem. To pojęcie zostaje niejako wymazane z ich zestawu pojęć, z ich zestawu zjawisk, z ich zestawu diagnoz. No to jak? Coś było przez kilka lat stwierdzane i teraz nagle nie ma? W takiej rzeczywistości żyjemy. Ktoś gdzieś coś daleko stwierdzi i jest to ewidentnie nacechowane pewnymi zależnościami i pewną ideą, a nie faktami. Bo to są po prostu twierdzenia, przekonania, poglądy i zaprzeczamy, że dzieje się coś, co się dzieje. A dzieje się, bo alienacja jest zjawiskiem, które ma miejsce. Nawet jeśli jako zespół twórcy tego pojęcia, czyli zespół Gardnera, nie została opisana w sposób naukowy, to jeśli jakieś zdarzenia symptomatyczne, charakterystyczne, tak szczególne powtarzają się w określonych okolicznościach, to jak można twierdzić, że coś nie istnieje?
No jeśli świeci nam słońce żółte za oknem, możemy powiedzieć, nie, absolutnie ma kolor niebieski, bo tak mamy myśleć, ma kolor niebieski, ale wcale przez nasze twierdzenie słońce nie nabierze koloru niebieskiego. Jeśli będziemy mieć wodę dopiero co ugotowaną, wrzątek i będziemy twierdzić, tak, ta woda jest zimna, ta woda jest lodowata, bo tak mamy myśleć, że woda po ugotowaniu staje się lodowata, to jak wsadzimy palec do tej wody, to poparzymy się. Nie będzie lodowata, nawet jeśli sobie będziemy to wmawiać. Pamiętajmy, że jesteśmy jednak cały czas w aparacie pojęciowym. Jeśli coś mamy udowadniać, mamy udowadniać po to, aby miało to jakieś następstwa. Skoro alienacja rodzicielska nie jest wskazana jako pojęcie wśród form przemocy kodeksowo, chociaż są takie poradniki wydawane również przez podmioty publiczne, gdzie jest to wprost nazwane. Bardzo słusznie i bardzo dobrze. Ale w prawie nie funkcjonuje jako pojęcie. Jest pewna rozbieżność między biegłymi. Są biegli, którzy nazywają to pojęcie odważnie, nie boją się nadal używać tej terminologii. No są tacy, którzy stwierdzili, nie wolno, zakazane, to ja nie używam. No moim zdaniem ci drudzy są po prostu koniunkturalni i świetnie naginają swój miękki kark pod danym wiatrem, z której strony zawieje. Są przesadnie elastyczni. Na pewno jednak warto udowadniać alienację rodzicielską, ale jako poszczególne zjawiska, które mogą dowodzić przemoc, bo izolowanie jest przemocą. Pojęcie izolowanie już będzie lepiej rozumiane przez karnistów. Pomawianie, chociaż tak trudne u nas poza zakresem politycznym do procedowania i udowadniania, jest pojęciem znanym. Oczernianie jest pojęciem znanym. Nękanie będzie pojęciem znanym. Tak? To będą rozmaite pojęcia, które już możemy udowodnić, patrząc, co się dzieje w toku alienacji rodzicielskiej, ale udowadniawszy samą alienację rodzicielską, wydaje się, że niewiele zyskamy. Spójrzmy zatem na te mechanizmy kluczowe, które wskazują na alienację, a zatem wskazują na nienormalne zachowanie dziecka w sytuacji rozpadu związku rodziców, że poza smutkiem, że poza żalem cierpieniem, zagubieniem dziecko zachowuje się dosłownie dziwacznie i irracjonalnie, sprzecznie z rzeczywistością. Pokazanie specjalistom, pokazanie biegłym, pokazanie nauczycielom, lekarzom, pracownikom pomocy społecznej, czy wreszcie sędziom stwarza pewną szansę, niestety w naszej rzeczywistości nie daje nam pewności, że możemy wskazać na tę dysfunkcję, wręcz patologię sytuacji, w której znalazło się nasze dziecko i w której znaleźliśmy się. Jeśli ten materiał jest w jakiś sposób interesujący, uważasz, że może przydać się nie tylko tobie, ale też znajomym, to pamiętaj, poza oceną, komentarzem, proszę, udostępnij go też dalej. A zatem, co będzie najbardziej symptomatyczne dla alienacji? Dla alienacji najbardziej symptomatyczne jest zachowanie dziecka, które się znacząco różni między tym, jak postępowało do momentu rozpadu związku rodziców i jak postępuje po rozpadzie związku rodziców. Czyli, że do momentu rozpadu związku rodziców relacje z jednym i drugim rodzicem wyglądały w sposób określony, a po rozpadzie te relacje totalnie się przemiksowują, totalnie się przeformułowują, zwykle w postacie skrajnie opozycyjne. Czyli okazuje się, że jak dziecko spędzało czas i z mamą, i z tatą, to po rozpadzie związku rodziców tylko z mamą bądź tylko z tatą, preferuje tylko mamę bądź tylko tatę, ale nie tylko preferuje, wręcz odrzuca matkę lub ojca, tego rodzica, który jest na pozycji alienowanego. No ale ktoś powie, no dobrze, to jest specyfika tego dziecka. No ale to czemu to dziecko, jeśli nie poddawane byłoby dziwnym zabiegom, manipulacjom, szantażom emocjonalnym, wyborom nie na miarę jego wieku i możliwości, to dziecko miałoby się tak zachowywać z własnej woli? Dlaczego to dziecko miałoby być tak inne od reszty rówieśników? Coś w takim razie jest na rzeczy, że dziecku dzieje się krzywda, nawet jeśli na zewnątrz wydaje się, że u rodzica, u którego mieszka, nie mając dostępu do drugiego, bądź mając dostęp dosłownie szczątkowy, ma warunki bardzo dobre, prawie że idealne.
Warto pokazać decydentom, tym, którzy będą podejmować w naszych sprawach decyzje, że przecież przeciętne dziecko, dziecko uśrednione, nazwijmy to, dziecko podręcznikowe, w tym wieku zachowuje się inaczej. To znaczy nie wyraża skrajnej obawy przed wejściem do samochodu mamy czy taty. Nie reaguje paniką, gdy mama czy tata chcą dać mu jakąś niespodziankę. Nie pyta się o wszystko drugiego rodzica, jeśli ten, który go odwiedza, chce zaproponować jakąś formę spędzania czasu, chce zaproponować jakąś nawet drobną aktywność w ich wspólnym czasie, jeśli chce podzielić się czymś ze swojego życia. Normalnie dziecko nie reaguje oporem, wycofaniem czy wręcz ucieczką. Dziecko alienowane, dziecko doświadczające przemocy izolowania, dziecko doświadczające przemocy w formie oczerniania rodzica, z którym nie mieszka, będzie właśnie reagowało w sposób dysfunkcyjny. Więc te symptomy alienacji pokazują nam zjawisko przemocowości i zjawisko szkodliwości osób alienujących dziecko od drugiego rodzica, matki bądź ojca, z którym to dziecko nie mieszka. Dziecko alienowane będzie usilnie tłumaczyło powstawanie określonych przekonań własnym samodzielnym myśleniem i własnymi wyborami. To jest takie charakterystyczne. Jeśli my wypowiadamy jakieś zdanie na dany temat, czy dzieci wypowiadają takie zdanie, to po prostu je wypowiadają. Podoba mi się tulipan, lubię jeździć na rowerze. Ale nie mówię, podoba mi się tulipan i ja tak uważam, lubię jeździć na rowerze i nikt mi tego nie wmówił. Dzieci alienowane niejednokrotnie można powiedzieć, że ostatkiem sił mentalnych próbują w jakiś sposób zaakcentować, że tak naprawdę to nie jest moje, ale jak mówię, że to jest moje, usilnie przekonuję, że to jest moje. Na co dzień ani dorośli, ani dzieci przecież tak nie postępują. W takim razie mamy tutaj bardzo ważny symptom, bardzo ważną cechę, na którą warto zwrócić uwagę.
Dzieci alienowane, dzieci izolowane, dzieci, którym zohydza się drugiego rodzica, których odtrąca się od drugiego rodzica, pokazuje się jako osobę nieważną, wręcz szkodliwą, pomimo że osoba ta nie wyrządziła żadnego przestępstwa, nie spowodowała żadnego poważnego cierpienia, to te dzieci zaprzeczają faktom, zaprzeczają zdarzeniom, w których brały udział, które widziały, które miały miejsce, czy które są. I tak dziecko będzie zaprzeczało, że było na wspólnym wyjeździe kiedyś z mamą czy tatą, z którym nie mieszka, jeśli to jest rodzic odtrącany. Będzie twierdziło, że tata czy mama nie wykonują takiej pracy, chociaż zawsze wiedziało, że wykonują. Będzie twierdziło, jakoby nie istniały żadne dobre przeszłe wspomnienia. Niejako powstaje biała plama i dziecko nawet konfrontowane dowodami, zdjęciami czy pamiątkami z tych dobrych czasów wspólnie z drugim rodzicem, uważa, że to jest po prostu kłamstwo, że to jest niemożliwe, że to jest oszustwo, iż ktoś przypomina to, co było w rzeczywistości. Dzieci alienowane wreszcie będą posługiwały się absurdalnymi uzasadnieniami. Na przykład będą odmawiały pójścia na lody z mamą czy tatą, twierdząc, że te lody będą zatrute. Będą odmawiały spędzenia czasu z kimś z otoczenia rodzica izolowanego, ponieważ będą miały takie przekonanie włożone do głowy, jakoby ta osoba czyhała na ich bezpieczeństwo. To wręcz zaczyna nam śmierdzić paranoją, myśleniem głęboko zaburzonym. Ale do takiego etapu są niejednokrotnie doprowadzane dzieci poddane praniu mózgów. Możemy mówić, że pranie mózgów nie istnieje. Możemy stwierdzić, że teorie wpływu na ludzi to bzdury wyssane z palca. Wszystko możemy twierdzić, ale rzeczywistości nie jesteśmy w stanie zakłamać na zawsze. Nawet jeśli na kilka miesięcy czy kilka lat komuś by to się świetnie udawało.
Życzę, żeby udawało się przełamywać absurdy, bzdury, kręte mechanizmy alienacji w kolejnych materiałach na kanale YouTube Rafał Osiński. Człowiekiem być. Do tego tematu na pewno będę wracał. Zapraszam do komentarzy, dzielenia się może nawet i osobistymi doświadczeniami, do przekazywania dalej. Chodzi, aby nabywać refleksję, aby nabywać świadomości, aby nie poddać się, aby ci rodzice, którzy są w tym trudnym położeniu, a tych rodziców są w tym momencie nie setki, nie tysiące. Ta rzesza jest w tym momencie niedokładnie do policzenia, ale w Polsce przy tej skali zjawiska po prostu ogromna, aby nie czuli, że są w tym samotni. Nie jesteście w tym samotni. W sumie niestety, ale przynajmniej wiecie, że to, co was spotyka, nie świadczy o tym, że to z wami jest coś nie tak, tylko że jesteście uwikłani w zjawisko, które stanowi w mojej ocenie najpoważniejszy problem społeczny w Polsce spośród tych trudnych i tak bardzo niewygodnych.